Słońce kark ogrzewa teraz. Deszcz się zrywa z nieba właśnie. Ścięta róża pachnie w tym momencie. Później tak pachnieć nie będzie. Poisz mnie miłością tutaj. Gładzisz moją skórę, czuję. Jutro nie wiem, jak będzie. Jutra jakby nie potrzebuję. Teraz z przyjaciółką mamy nić porozumienia. W tym momencie wdycham powietrze. Dzisiaj ktoś czyta moje wiersze. Dziecko tulę. To pierwsze, co mi właśnie dorasta. Teraz żyjemy. Nawet jeśli jutra nie spotkamy, nie dotkniemy.